Już do was lecimy.
Ten typ jakby bił, to by było szybciej, żeby dawno to zbili, tylko on kurwa stał i tylko pisał, żeby bić, kurwa.
Szybko bary na róg biegnij, kurwa.
Biegnę, kuźwa, żebym
Bardziej na róg
Ja będę
wszedł domu.
biegnie.
pierwszy, kto pierwszy na rogu.
A tu się nie da mamuta wziąć?
A tam trzeba go najpierw zabić, nie? Tego bossa. Znaczy tamtego, co tam stoi.
My go tam lejemy już.
Tak, tak.
Kurwa, zaraz on mnie zabije.
Dawaj tego roga, kurwa, to moje.
Mi nikt nie na wroga nie, nie radnie.
Ja, mój jest, spierdalaj, ja nie mam.
Ale...
Ten, co przy rogu X-a wciśnie,
Kurwa.
Ja wyjebałem
czuję to. Ktoś spadł!
Powziewamy.
Malin, kurwa!
Mati się wyjebał.
Robię z tego film, chuju!
Ja się pierdolę. Nie, nie
Tanka wyjebało za mapę, kurwa!
No.
Jakiś achievement jest za to, żeby spać.
Obróćcie się z tyłu, kurwy syny, bo idą, a nie ma tanka!
Ale do tego tanka zepchnęli mnie. Chuj tam skrzynka. Skrzynka, kurwa, skrzynka robię.
Chuj ze skrzynką z tyłu idą!
Ale przyszli. Bariera!
To będzie wipe.
Nie no, czemu white?
Będzie po bariera.
Ale będzie wipe.
Nie będzie.
Ja pierdolę, spadnę zaraz!
Zepchnął mnie, kurwa.
Słabo zabili, nie ma heala!
Patrzcie.
Zepchnął mnie. Zepchnęli mnie, kurwa.
Ale on leży na dole. Leżę.
No, ty też. <laughs> Ty jesteś niżej.
Tak.
Spadłeś niżej ode mnie.
Sowę podnieść.
Kto, kto tam poleciał?
Kurwa!
Zrzuciło mnie na dół, kurwa, wyjebało mnie.
Leży obok mnie. Położył się na mnie, się wyjebał, leży na mnie.
Jeszcze nigdy na dole nie byłem, nie? Jeszcze nigdy na dole nie byłem,
O
O,
nie?
kurwa, jaka piękna akcja, to mi się podoba.
umarłem.
Ej, to wina maliny, kurwa, nie?
Ja to nagram wszystko,
Nie, tam,
Ale udało się zabić.
Malin, ty będziesz kurwa, będziesz kurwa w Wikipedii, kurwa, jutro.
Pierwszy spadochroniarz Malin.
Dziękuję.
Jak nie robić tego triala,
Jezu.
Zejdź, wiesz, co ty robisz?
kurwa?
No zejdź.
<laughs> Jak, z, jak zrobić tanka, który łajpuje, kurwa.
Pojebało się coś widzę słyszysz.
Cicho tam.
Ale jakie jaja, kurwa. Wyjebało trzech na dół i chuj.
Kurwa.
Na bogato.
Zrób to, zrób tank i będziemy gadać.
Krytyczny tank.
Ale Wojtas przeżył to. Co on tam tak stoi?
A, z wojskami kurwa, kurwa.
Dobra.
Ja muszę na Shrine'a muszę iść też.
<laughs> Ja se skrzynki wezmę.
Wyjebało.